Cześć, cześć, cześć! Tutaj Megsun, a w dzisiejszym odcinku będziemy grali sobie na kokscraft kropka p l. Oczywiście polecam bardzo ten serwer, jest on pięknie zbudowany. Polecam go bardzo, bo jest coś takiego jak polski Hypixel, nie trzeba mieć e, premki. Oczywiście mm, link będziecie mieli do ich strony i I P w opisie, a my dzisiaj będziemy sobie grali w Build Games. Będziemy pojedynkowali się na budowlę i grali w, grali w kalambury. Zagramy sobie po jednej rundzie dla tego i tego. Zobaczymy, ile czasu nam to zajmie. Zobaczymy, jakim jestem budowniczym. Od razu mówię, że jestem dosyć dobrym budowniczym, jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, domki, ale wtedy potrzebuję mieć też więcej trochę czasu. Ale jeżeli na przykład mam, nie wiem, jakąś postać wybudować, to jest raczej krucho u mnie. I zobaczymy, jak inni gracze sobie radzą z takimi pojedynkami. Możemy zbudować jednorożca, jaszczurka, Starbucks, samochód, U F O, U F O. Ja bym dużo głosów na U F O głosuję. U F O, U F O. Damy U F O najlepiej z żelaza. Zrobimy U F O latające. Zobaczymy, jak to U F O wyjdzie. Damy może, z cem-, damy może cementowe, taki ciemny cement. Concrete, oczywiście concretus wlatuje. I damy później też takie szyby czerwone, jakoby to był laser. O, to... Co się stało? Niech to, nie można tego używać, to z wełny zbudujemy. Niby można... Jestem tutaj na wersji jeden szesnaście, ale można budować dopiero, bloki są niedostępne takie. W ogóle inne. I w ogóle mało czasu jest dosyć. To jest też jednym z minusów tego. Zobaczymy, jak tutaj gracze sobie z tym poradzą, wyzwaniem. Yy, ja oczywiście, jeżeli ktoś by chciał, może zrobimy odcinek, jak z widzami gram. Jeżeli ktoś by chciał, może się skontaktować, oczywiście zrobić komentarz. W komentarzu możemy się tutaj umówić w związku z, y, taką grą. Fajnie by było nagrać taki odcineczek. A my już tutaj budujemy taką obróbkę tego U F O. Tutaj tu mi brakuje tego oho. Tu zrobimy ze szkła taką jakby O, takie, taką kopułkę. Aż mi się T Jimmy przypomniał, jak kopułę robił. Oczywiście piszcie w komentarzach jakieś, jakieś fajne pomysły na odcinki, jakieś poradniki. Czy wolicie takie luźniejsze właśnie odcinki z Kokscrafta? Możemy robić też różne oceny serwerów. To mi się wydaje, by był fajny pomysł. No, będą się też pojawiały poradniki, ale to zależy od Was bardziej w większości, co lubicie bardziej oglądać. Na przykład odcinek z T N T Rana yy, dosyć, dosyć dobrze się przyjął, mimo że, no, mimo że dopiero wczoraj wszedł, a dosyć dużo osób go oglądnęło. Oczywiście będziemy mogli sobie z, razem z widzami coś ponagrywać, a tu jak na razie mi idzie dosyć, no tak krucho. E, e. Co E? Coś nie kumam. Gram na tym serwerze dosyć krótko. Zostały mi dwie minuty, nie wiem czy zdążę. Zobaczymy. No, zawsze można się lekko spóźnić. Czyli no wtedy to nie wyjdzie. To U F O coś mi średnio wyszło. No ale cóż. Mm, no cóż, no cóż, coś powiem, jak czas leci. Lepiej zrobić podłogę do tego U F O, żeby chociaż wyglądało. Zobaczymy, jak innym to wyjdzie, czy też tak słabo jak mi. Szkoda, że też nie ma na przykład pojedynkowania się na jakieś y, domki. Na przykład zbuduj najlepszy domek na świecie. To by było bardzo fajne. Uuu, uuu, Red Tinted Glass Pane, ale fajnie. Okej, dobra, robimy tutaj takie lasery, to by było dobre. Hop, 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 hop. To by było mega kozackie, takie lasery tu zrobić. Okej. Tylko się w nich można zbagować. Z-, zauważyliście, że na serwerach często jak daje się takie kraty, nie wiem czego to jest zależne, pewnie od serwera, ale jak się daje kraty, to łatwo się można na przykład w nie zbagować. Też tak mam. I właśnie o to chodzi, że to jest takie właśnie dziwne trochę. Dobra, tutaj to zrobimy w ten sposób, że zrobimy o tak. Zostało czterdzieści sześć sekund. O nie. Okej, już wiemy jak to zrobimy. Tutaj damy specjalne takie wejścia. S-, niestety z tego będę musiał zrobić, bo inne trapdory to też nie działa. Serio. Damy... Co by tu dać? Okej. Żelazne może zadziałają. piętnaście sekund.
Okej. Nie, to nie działa. Yy, dobra, damy... Damy po prostu furtki. I tyle. Niech to. Furtki też nie działają? No dobra. Poszło nam, no, dosyć dobrze. Yy, trochę mi to przypomina Pikachu. Dałbym, ła, dam, dałbym dobre, ale to... Aha, tutaj tak szybko leci. Ale to nie było U F O, to nie było U F O. Yy, dam nawet, nawet. Doxersa to jest budynek. Yy, zobaczymy, co to jest. Ufolutki. Bardzo dobry pomysł. Mi to nawet kozak dam, kozak, bo ostatnio grałem na tym, tym. O, to jest moje. Można sobie wylecieć. Okej, let's go. Ten laser mi się bardzo podoba. Ja dam był kozacki, ale nie mogę zagłosować na swoje. O, ale ktoś ma dobry pomysł. O, ale ktoś ma dobry pomysł. Koks. Dam... Dam głos dobry, bo te moby to są... Yy, nawet, nawet, bo trochę małe te U F O, tak mi się wydaje. W ogóle fajny skin Sonika. Takiego. Okej. Co my tu mamy? Mamy znowu kosmitę. <laughs> Chyba się nie zmieści do U F O. Gdy widzę pracę innych graczy. To jest prawda, tylko że ja wyglądam tak, jak widzę jego gracz. Ej, ktoś nas tu zamknął. Dam brz-, okropne, bo nie wiem, co tu jest. Albo dobra, damy brzydkie. Okej. To jest... No, wiem, podobne do mojego, ale dam nawet nawet. Jakoś to mi przypomina... mister Patelnia, mam trzecie miejsce, zdobyliśmy dwadzieścia cztery punkty, bardzo się cieszę. Oczywiście ja Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek, jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie. Oczywiście ja tutaj Was za krat żegnam, a jeżeli macie jakiś odcinek, e, w głowie, jakiś byście poradnik chcieli, no to napiszcie w komentarzu, może wykorzystam Was pomysł, postaram się wytłumaczyć. A ja oczywiście dziękuję za dzisiejszy odcinek i mówię cześć!